Cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale, ja jestem Klaudia i to, co za mną widzicie, to jest rozpiździel po moim pobycie w San Francisco, ponieważ wczoraj wieczorem dopiero co wróciłam do domu. No nie zdążyłam się jeszcze rozpakować, wzięłam tylko prysznic, wyspałam się i wstałam dzisiaj z samego rana. Z góry chciałam Was przeprosić za delikatną obsówkę z wcześniejszym moim filmikiem, ale niestety muszę się Wam przyznać, że od jedzenia na pokładzie, a w zasadzie od jednego posiłku po prostu się pochorowałam. No i po prostu nie miałam ani energii, ani siły, aby coś dla Was nagrywać, żeby być na bieżąco. Natomiast już wszystko jest ok, więc z powrotem wracam do Was z regularnością. No i dziś zapraszam Was do takiego luźnego spędzenia dnia właśnie razem ze mną. Pokój mam już ogarnięty, więc teraz czas na mnie i myślę, że tak mi się marzy położyć się na leżaczku i sobie tak poodpoczywać. No i fajnie, ludzi tutaj w ogóle z rana nie ma, jestem tylko ja i pan ratownik. Jedynie co tak sobie teraz myślę, to kurczę, przydałaby mi się jakaś książka, więc będę musiała sobie w jakąś w końcu zainwestować. No a tymczasem zostało mi tylko po prostu poleżeć sobie, nacieszyć się piękną pogodą, posłuchać sobie jakiejś muzyki. Bo powiem Wam, że w tym San Francisco tak wymarzłam, że teraz muszę po prostu się wygrzać. Ja już wróciłam, właśnie sobie coś teraz przekąszę.
No i tak, i dzisiaj taki dzień się zapowiada, no luźny, no mówię, to jest taki dzień między tymi moimi lotami, więc w zasadzie dzielę się z Wami takim moim codziennym życiem. Nic jakiegoś specjalnego się w tym momencie nie dzieje, ale zawsze lubię się do Was odezwać, dlatego właśnie zabieram się za odpisywanie na Wasze komentarze. Tak sobie czytam teraz te Wasze komentarze pod moim najnowszym filmikiem z San Francisco i w ogóle serdecznie Wam za wszystkie dziękuję. Również przypominam, że tam w podpiętym komentarzu i myślę, że taki komentarz też zostawię właśnie tutaj pod tym filmikiem, możecie zadawać mi pytanka do Q&A i właśnie tutaj jedno z nich jest, w jakim programie telewizyjnym chciałabym wziąć udział. I dajcie mi w ogóle koniecznie znać, czy Wy w ogóle widzicie mnie w telewizji i jeżeli tak, to w jakim programie. Powiem Wam, tak się trochę właśnie nad tym zaczęłam zastanawiać i coś mi świta w głowie, ale na te pytanko odpowiem Wam właśnie przy najbliższym odcinku, gdzie będę odpowiadała właśnie na te wszystkie pytanka.
Przy okazji właśnie tego vloga chciałam się z Wami podzielić właśnie takim mini update'em życiowym. Właśnie w drodze powrotnej, jak wracałam z San Francisco do Dubaju, miałam kolejną okazję, żeby pomagać w klasie biznes w samolocie, ponieważ było tam dość intensywnie. Serwis naprawdę troszeczkę tam trwał, ponieważ kabina była pełna pasażerów, a lot, tak jak wiadomo, do Stanów jest bardzo długi. Do San Francisco my dokładnie lecieliśmy 15 godzin i z powrotem również. No i właśnie w ten sposób malutkimi kroczkami uczę się jakby kolejnych zadań, jakie mogłabym wykonywać właśnie w samolocie. W sumie zadań, no serwisu po prostu. No ale mimo wszystko, tak jak Wam w sumie od początku istnienia tego kanału wspominałam, że pomimo właśnie tutaj możliwości tych wszystkich awansów, no to ja tutaj swojej kariery rozwijać akurat w tym zawodzie nie planuję. Tę pracę traktuję zupełnie jako taką właśnie fajną przygodę. Też bym powiedziała przerwę, bo to jest jedna z prostszych prac, jakie dotychczas wykonywałam. Ja przyznam się Wam szczerze, mieszkając w Anglii, od momentu, kiedy zaczęłam tam pracować, to wpadłam w taki wir pracy i po prostu Zapomniałam o Bożym świecie i w zasadzie tam żyłam praktycznie tylko i wyłącznie pracą. Więc porównując to, co robiłam w Anglii, a tutaj, gdzie mam właśnie możliwość, wiecie, podróży, zwiedzania w ogóle różnych innych miejsc. No i to tak naprawdę bym powiedziała też za pół darmo, no bo wiecie, no hotel zagwarantowany, lot zagwarantowany, nawet dostajemy na miejscu kieszonkowe, na jedzenie, no to co mi jedynie zostaje wydać na taksówkę, na atrakcje, więc no to jest bez porównania, gdyby człowiek tak, wiecie, za swoją pensję planował sobie wakacje w danym miejscu. No to też nie chcę Was wprowadzać oczywiście w błąd, to nie są żadne wakacje. Ja oczywiście mam czas ograniczony w danym kraju. Też wiadomo, nie zawsze człowiek ma energię i chęci, żeby zwiedzać. Natomiast no nie będę ukrywać, możliwości są i to duże. Ale ja generalnie też nie jestem żadnym takim typem podróżnika. Ja wcale jakoś nie uwielbiam podróżować specjalnie. Ja to jestem bardziej takim domatorem. Ja to lubię sobie tak w domku siedzieć, wiecie, oglądać swoje seriale, być ubranym w wygodnej jakiejś piżamce, zrobić sobie coś dobrego do picia, do jedzonka i tak sobie właśnie fajnie, na spokojnie spędzać dzień. I też odwiedzając co niektóre miejsca naprawdę się zawiodłam, bo szczerze Wam powiem, na przykład Dubaj. Dubaj myślałam, że no to jest po prostu coś niesamowitego i nawet miałam takie momenty, mieszkając w Anglii, że już normalnie odkładałam pieniądze, żeby do tego Dubaju przylecieć, odwiedzić. No i akurat udało mi się tutaj przylecieć w ramach pracy i szczerze Wam powiem, no dobra, no okej, może na wakacje tutaj fajnie sobie przylecieć, ale to też nie jest nic, no nie wiem, dla mnie to nic specjalnego tak naprawdę. I to samo na przykład z Chinami. Nawet chińskie jedzenie, ja Wam powiem, mi tak w Chinach nie smakuje. W sensie ja wolę, jeżeli chodzi o chińskie jedzenie, to ja naprawdę wolę na przykład iść w Polsce do chińskiej knajpy, niż w samych Chinach zjeść jakby te ich oryginalne jedzenie. Jeżeli chodzi o te wszystkie kraje egzotyczne, co ja byłam na tych Seszelach, ja Wam się przyznam, ja nawet z hotelu tam nie wyszłam, to w ogóle jakoś, no w ogóle do mnie nie przemawiają te kierunki.
Jedynie lot był fajny, bo właśnie bardzo dużo par tam leci się zaręczyć. To właśnie mieliśmy takiego jednego faceta, co leciał ze swoją kobietą i tam próbował, wiecie, z nami zagadać, czy jakiś szampan, co my tam, co on może u nas tam zamówić. No to mu tak ładnie przygotowałyśmy szampana na tacy. Jeszcze wzięłam, bo w ogóle w klasie biznes my mamy, na ścianie są takie jakby powieszone, jak to się nazywa? Nie wiem, takie powieszone coś tam i tam w środku są powsadzane róże. No to wzięłam tam te dwie róże, te płatki róż im pozrywałam, położyłam na tej tacy jakieś orzechy tam do tego, jakieś czekoladki. I normalnie taki był przeszczęśliwy ten facet, ale ta dziewczyna też była taka, no bo ona była ogólnie w szoku. Też zrobiliśmy właśnie im pamiątkowe zdjęcie naszym Polaroidem, który mamy dostępny w samolocie. No więc mnie z tych Seszeli najbardziej właśnie ta sytuacja popadła w pamięć i najbardziej mi się podobała. I też również właśnie ta Sri Lanka. Ojej, widzicie, wracałam, jak już wylądowałam, tak się pochorowałam po tym jedzeniu tam. Sobie nie wyobrażacie, nie pamiętam, kiedy tak źle się czułam. Ja generalnie jestem odporna na jedzenie, ogólnie generalnie jestem odporna na większość rzeczy, ale po prostu to. A ja wiecie, no nie chcę być tutaj chora tygodniami, bo właśnie czekał mnie lot zaraz po tym, co się tak rozchorowałam, do USA. I już miałam właśnie tę wycieczkę wykupioną, co właśnie we wcześniejszym vlogu mogliście zobaczyć. I tak sobie myślę, kurczę, mega by mi było szkoda, żeby to przepuścić, bo jednak, no dobra, dwa razy pod rząd udało mi się lecieć w to samo miejsce, no ale tak naprawdę nie wiem, czy jeszcze do tego San Francisco polecę i kiedy tam polecę, więc przykro by mi było, gdybym po prostu tak się pochorowała, że ta wycieczka by mi przeleciała pod nosem. Dlatego właśnie też z tym filmikiem się spóźniłam, ponieważ no, nie byłam w stanie nic nagrywać. Po prostu leżałam tylko w łóżku, żeby się jak najszybciej zregenerować. Ale już do Was wracam, pełna sił, pełna pozytywnej energii.
Ja właśnie wróciłam z siłowni, jestem już po prysznicu. Ja generalnie każde to wyjście na siłownię muszę koniecznie uwiecznić, ponieważ no, zbyt częstym gościem jednak ja tam nie jestem. No i tak jak na kurę domową przystało, tak właśnie mija mi mój wolny dzień. Czyli jak sami widzicie, no nic specjalnego. Ja totalnie żadnych dodatkowych przebojów ani bodźców nie potrzebuję. Już się wybawiłam, nie wiem jak to powiedzieć, ale powiem Wam szczerze, że jakoś tak mam generalnie czy zaproszenia, czy takie, wiecie, możliwości, żeby tutaj sobie wychodzić na miasto. Natomiast no widzicie, no nie, jakoś nie mam ochoty z tego skorzystać. No niestety wolałabym to zrobić właśnie z najbliższymi. Tak jak właśnie widzieliście, jak spędzałam mój czas tutaj z moim chłopakiem, więc mam nadzieję, że jeszcze nie raz on czy ktoś inny z mojej rodziny się tutaj pojawi i będę mogła właśnie fajnie spędzić czas. No i przyznam szczerze, że kurczę, jak właśnie nie mam tych lotów, tak właśnie pomiędzy nimi i tak sobie pomyślę, żeby właśnie coś dla Was nagrywać, to tak naprawdę w kółko ten jeden temat i to wszystko, co robię, to się powtarza, a nie chciałabym Was tutaj za bardzo zanudzać. Ja również mam wiele różnych celów, do których od dłuższego czasu dążę, stąd właśnie ta moja taka rutyna, dla których może się wydawać spędzenie tak właśnie wolnego czasu nudne, ale jak widzicie, no ja nie narzekam. Zaraz sobie przyszykuję coś do jedzenia, włączę czy jakiś film, czy właśnie sobie zadzwonię do moich najbliższych. No i tak sobie właśnie spędzę mój wieczór. A ja serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym.